Cześć,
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 kochani.
kochani!
kochani.
Dzisiaj jesteśmy w pełnym składzie, ponieważ jest mamusia.
Oczywiście.
Dzień dobry, mamusiu.
Ojej. <laughs> Witamy.
<laughs> Jest nasz tatuś kochany.
A mnie
No też.
<laughs>
<laughs> Dziś rodzice odpowiedzą na pytania. Jestem ciekawa, który rodzic, czy mamusia, czy tatuś zna mnie lepiej. Pierwsze pytanie do taty.
Ojej, proszę.
Kiedy się urodziłam, tato?
w 1996 roku.
Dobrze, miejscowość?
O.
O Matko Bosko, w Pińczowie.
Nie, Matko Bosko, nie. <laughs> Dobrze, okej, ale miesiąc?
<laughs> Dobrze.
Który?
6 czerwiec. 8 czerwiec.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie 6 czerwiec, no wiesz co?
No i 8.
8 maj!
No, o.
<laughs>
Ty tak samo jak i ty, no ty też w maju.
Dobrze, no nie wiem, czy to jest dobra odpowiedź,
No,
No ja nie
mamo?
no pół na pół, no nie, to tak nie może być. Rodzic powinien znać pełną datę.
Tak, a nie czerwiec.
<laughs> Wymyślił, no.
<laughs> Mamo, kiedy się urodziłam?
Ja wiem, że jest Dzień Dziecka to w czerwcu. 8 maj 1996 rok w Pińczowie.
I mama wygrała. Uhu! <laughs> Nie płacz.
ustawione pytanie.
<laughs> Następne pytanie jest do mamy.
<laughs>
Ja nie będę potwierdzała. Ile mam lat?
26.
Ile mam lat?
Całe 26.
Dobrze, dwie odpowiedzi są poprawne. Okej, następne pytanie. Jak mam na drugie oraz trzecie imię? Najpierw tata.
Ewa,
No tak.
To pierwsze imię.
Klaudia
Tak.
Tak.
i Jadwiga.
Tak, nie wiem, mamo?
Ewa, Klaudia, Jadwiga.
Zgadza się, obydwie
<laughs> Nie, obydwie odpowiedzi są
<laughs> rodzice.
Prawidłowo.
prawidłowe.
Następne pytanie do mamy. Dwie rzeczy, na które mam alergię.
Oj, na kota i psa.
Na psa i kota.
<laughs>
Nie do końca. Nie do końca te dwie.
A jeszcze na mleko. Na mleko.
Ale to się nie zgadza.
Na laktozę.
Dobra, no zaliczę po znajomości, zaliczę wam. <laughs>
Na sierść kota, psa i laktozę.
Tak jest, zgadza się. Dobrze, tato. Polski ulubiony artysta, artystka.
To jakiś biber.
<laughs>
<laughs> To nie jest polski.
Ale nie jest polski. Zagraniczny zgadza się, a polski?
Artysta.
Oj, tylu się przewinęło, że zapomniałem.
Ojej.
<laughs>
No.
Nie jestem pewien, nie będę strzelał.
Bo dobra, mama?
O, na pewno Sanah.
Dawid Podsiadło.
Tak. Dobra, wystarczy.
No wystarczy.
Mama wygrała.
No.
A skąd ty to wszystko wiesz?
No bo ja słucham.
<laughs> Mama płaciła za bilety na koncert. <laughs> Dlatego wie.
Zgadza się.
Nie?
<laughs> To masz rację, słuszna uwaga.
Ziemi.
Zamieniam się w słuch.
Jaki mam kolor oczu, mamo?
Oj, no, niebieski.
Tata?
Niebieski, tak jak dzisiaj teren.
Źle, źle. Zielony mam.
Niebieski. No, szary.
Zielony.
Zielony.
No.
O,
Pokaż no się.
<laughs>
ja wiem, one takie są nieokreślone, Wuniu.
Niebieski.
A oczy zielone, życie szalone.
Nie są. <laughs> No.
<laughs> A oczy błękitne, nie, niebieskie życie królewskie.
Nie. Życie królewskie.
Jak taty sweterek ładny.
No właśnie.
<laughs> Dobrze, no nie zaliczam.
Tu się, no nie, no trudno.
<laughs> Trudno, no, no. Jaki mam rozmiar buta, tato?
39.
Mamo?
38.
<laughs> Mama ma 39.
39 to mam ja. <laughs> O, dobra, 38.
<laughs> Mamo, trzy potrawy, które umiem przyrządzić.
Słucham. Ojej.
<laughs> Trzy.
Trzy potrawy?
To jest potrawy.
Potrawy czy rzeczy? <laughs> No jajecznicę, makaron.
No. <laughs> Jest.
Makaron i co ty tam jeszcze możesz przyrządzić?
Nie podpadaj, bo zaraz będzie twoja kolej.
Nie wiem. Jeszcze jedno?
No, umiem.
Umiesz na pewno?
No.
No to ja.
Uciekło mi. Może tata dopowie.
Spaghetti,
Tak. Ściągam
Coś,
jajecznica.
się. A no, a trzecie?
no.
Trzecie jest herbata na pewno, kawę
Herbatę.
To źle o mnie świadczy. Parówki!
A, no to jest odgrzanie tylko, no.
<laughs> No, a jajecznica, no to jest to potrawa, bo trzeba wyjąć, trzeba keczupu dać, to jest skomplikowana potrawa.
To nie potrawa. No to usmażyć trzeba. <laughs> Akurat, no.
Jaka jest moja ulubiona zupa?
pomidorowa
Ale z czym?
z kluskami i makaron i ryżem.
Mamo?
Przepraszam, z ryżem. Pomidorowa z ryżem. To jest makaron na drugim miejscu.
Mama ma rację. <laughs> Z ryżem.
Z
No tak,
Na drugim miejscu.
kluskami z ryżem.
połóweczkę dostajesz tylko.
Dobrze.
Punktacji tata dostaje.
Za co, bo
Pomidorową zgadzam.
A za.
zaskarżę do Wysokiej Rady.
<laughs> Do kogo? Do Wysokiej Rady.
Dobrze, teraz mamo. Jaki jest mój ulubiony kolor?
Czyj?
Mój. <laughs> No czyj?
<laughs>
O kim to jest odcinek? <laughs>
No ja wiem. Pomarańcz. Czarny na pewno. Granat. Masz kilka takich.
Mamo, ulubiony. Jeden, ulubiony.
Czarny.
Tato?
Wiśniowy.
Mamo, fioletowy.
<laughs> Ale nie, zaraz, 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 chwileczkę.
<laughs> Nikt nie zgadł. Ja byłam pewna. A zaraz, zaraz, zaraz.
Może zaraz, zaraz, tak tata, ponieważ nigdzie nie można go dostać. To ja wiem, ale nie masz żadnej bluzki fioletowej, bo nie możemy spotkać.
Ale jest moim ulubionym, mamo. Nie, ale słuchaj, mogę nie mieć, ale jest moim ulubionym, no.
No. Ale no dobrze, no. To niech ci będzie, no zero.
<laughs> Tata wiśniowy. <laughs> Nie zaliczam.
Tylko fioletu.
Ale ja byłam pewna, że ty będziesz wiedziała.
A ja widzisz, gdzieś mi tak zapomniało się.
Aha.
No.
Dobrze. Tato, wolę psy czy koty?
Słucham?
Wolę psy czy koty?
Ostatnio to się przerzuciłeś na psy, ale wcześniej rok, 2, 3 lata to kot był nie z tej ziemi, niespożyty.
No, tata ma rację, teraz jest ulubionym pies.
Zgadza się.
Tak.
Skradł moje serduszko.
To tak, twój poterek, taki poterek i później Haruś, no ale najważniejszy jest poterek.
<laughs> Mój kochany. Haruś też. Bo jest najmłodszy. Następne pytanie do mamy.
Dobrze.
Ile mam centymetrów wzrostu?
O, 164.
Tata?
165.
167.
O, to nie wiem, urosłaś?
<laughs> No tak, 160.
Czy w butach mierzyłaś?
Nie, 160.
A Air Maxach waży.
<laughs> Nie, 167.
To, no. No dobrze, już niech ci będzie.
Czyli ja byłem bliższy wyniku, wygrałem.
Nikt nie wygrał.
<laughs> No jak nie?
<laughs> Następne pytanie jest do taty. Jaki jest mój znienawidzony owoc? Jeden znienawidzony.
A jest taki, ale nie polski.
No jaki?
No,
No.
Cicho.
taki, tak.
Taki, taki.
Taki nijaki.
Jaki?
Nie wiem.
Mama?
Ananas.
Tak jest!
Ananas.
Mamusia wiedziała.
No wiedziałem, że to on, ale tego.
No.
Ale nie wiedziałem.
No taki, taki.
No taki.
No.
Dobrze.
Taki, taki.
Następne pytanie jest do mamy. Czego najbardziej się boję?
O, czego ty się boisz? Tak.
Tak. Możesz powiedzieć tu albo o uczuciach, albo możesz o zwierzętach powiedzieć. Uczucie i zwierzę.
Jakiego zwierzątka się boisz najbardziej?
No. Nawet nie, trzy są takie, trzy są takie.
Tygrysa. Nie.
No dobra, dwa no.
No. Nie wiem.
Nie no, trzy są takie, mamo, zastanów się. Bardzo, panicznie wręcz.
A, pająków.
Tak?
Ojej, to tak. Mysze.
Oho!
Mysza i co jeszcze? Pająków to nie wiem.
Ja wiem, ale nie powiem.
Dobra, tata?
Gadów, czyli węży.
A węży.
Tak.
No, węży.
No,
Dobrze.
I myszy, i myszy.
a uczucie, a uczucie?
No to strach, ale masz przed czymś nowym.
No tak, ale tak najbardziej.
Przecież,
Takie jedno jest uczucie.
no to nie uczucie, tylko przed czym, tak? No samoloty to wiem, no.
No, ale jeszcze takie jedno.
Przed czymś nowym też masz strach.
Też mam, to się zgadza. No dobra, no tak po części zaliczony.
To, no to wiesz, a no widzisz, ale
Samotność.
O,
no jesteś z nami cały czas, to mnie to nie wpadło do
No jest, ale
to jaka samotność.
głowy, no.
no tak, żeby nie być w ogóle nigdy samotnym.
O, no, no tak.
No to. Okej, i zaburzone poczucie bezpieczeństwa, to najbardziej.
Tak, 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 no, no.
Okej, tato, jaki jest mój wymarzony samochód? Może być, nie musi być konkretnie, tylko marka tego samochodu.
Ferrari.
Mama?
Porsche.
Nie.
Nie, Mustang, <laughs> Mustang.
Mustang!
Ale nieraz mówiliśmy Porsche, Mustang też.
Nie, nigdy Porsche ani Lamborghini.
No, ale Porsche też było ładne, no, podobało ci się, no.
No, podoba mi się, ale Mustang.
Ale Mustang tak, no wiem.
Wiecie, to
<laughs>
<laughs> to najbardziej.
To w końcu jaki ten sam?
Zaraz.
Mustang.
No.
Bardzo mi się Mustangi podobają.
Tak, wiesz, tata, z emerytur tego nie kupimy.
<laughs> Zbieraj ich, zbieraj.
<laughs>
<laughs> Nie, nie, nie.
<laughs> Na raty.
Na raty, ojej.
Na jagody i na grzyby.
Na mini ratę.
Mamusiu.
No słucham cię, córusiu.
Najbardziej znienawidzony przedmiot w szkole. Jaki był to przedmiot? Bo już nie chodzę do szkoły.
Oj, nie, z matematyka, no.
Tato?
Taki najbardziej ulubiony to był, a znienawidzony to matma.
Znienawidzony? Zgadza się.
No to matematyka.
Okej, ostatnie pytanie. Kochani.
O, tak szybko?
O, to ja wygram.
Tak, no zobaczymy.
No.
Tato, wolę słodkie czy słone rzeczy?
Słodkie.
Słodkie, ale i słone też lubisz.
Ostatnio bardzo słone.
No tak, ostatnio na orzeszki solone się przerzucił.
Myślę, że mamusia troszkę więcej wiedziała o mnie niż tatuś, ale i tak sobie świetnie poradziliście.
A no co?
Jeśli chcecie kolejne odcinki, tylko teraz z mamą i z tatą, żebyśmy odgadywali nawzajem, to dajcie znać, piszcie w komentarzu, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Tam macie taki dzwoneczek na dole. I dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Cześć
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 kochani!
kochani, cześć, cześć.
kochani, było nam bardzo miło.